Tak bardzo wyczekiwanego smartfona przez Was to długo, długo nie było. A gdy powiem, że to jest jeszcze Motorola, to tym bardziej sam jestem zdziwiony, ale tak, Motorola G osiemdziesiąt cztery przed Wami. Trochę byłem zdziwiony tym, że tak bardzo czekaliście na ten model, bo gdy pierwszy raz spojrzałem na specyfikację, pomyślałem sobie, no spoko, kolejny okej, prawdopodobnie smartfon. Tymczasem bardzo na niego czekaliście, więc pomyślałem, no dobra, widzowie zadecydowali, to dostaję ten model priorytet, więc, e, możecie oglądać jego recenzję szybciej niż sam planowałem.
Na pewno mocnym argumentem za G osiemdziesiąt cztery jest wykonanie. W Polsce mamy trzy warianty, taki ciemny granatowy wpadający w czarny, błękitny oraz czerwony. Te dwa ostatnie różnią się wykonaniem od granatowego, ponieważ mają plecki wykonane z ekoskóry, co jest dużo lepszym wyborem niż zwykły plastik. Taka skóra z jakiegoś banana czy innego ananasa jest dużo praktyczniejsza pod kątem utrzymania, zarysowań i ogólnie przyjemności chwytu. Zatem zachęcam do wyboru właśnie tych dwóch opcji, a i gumiaka na ten telefon mogą pominąć ci co bardziej odważni. Ramka jest plastikowa, ale nie jakoś chamsko plastikowa. Kolor czerwony jest soczysty i jest sygnowany marką Pantone. Front ma równe ramki, kamerka do selfie jest na środku. Telefon jest odporny na deszcz, bo ma certyfikat I P pięćdziesiąt cztery. Smartfon dobrze leży w dłoni i w porównaniu do takiego Redmi Note dwanaście czy Galaxy A trzydzieści cztery robi lepsze wrażenie. A przypomnę, to jego obecnie najwięksi konkurenci.
W porównaniu do Xiaomi mamy tutaj podekranowy skaner linii papilarnych i on działa szybciej niż ten w Samsungu.
Jedyne co to brakuje ekranu zawsze włączonego, żeby ten skaner zawsze był aktywny, bo podniesienie telefonu czasami nie skutkuje odpaleniem ekranu Moto wraz z podświetleniem miejsca do skanera linii papilarnych. Ogólnie mimo wszystko działa to bardzo fajnie. Motorola poprawiła rozpoznawanie twarzy, działa to szybko po włączeniu ekranu, także nie musimy przesadnie długo czekać. Ekran też trzeba zaliczyć po stronie zalet. Jest tu ekran OLEDowy o przekątnej sześć i pół cala i odświeżaniu sto dwadzieścia herców, czyli Motorola wycisnęła maksimum w tej cenie z ekranu. I rzeczywiście, to jest jeden z fajniejszych wyświetlaczy w tym segmencie. A to dlaczego zapytacie? Edge czterdzieści Neo chwaliłem za jasność tysiąc trzysta nitów i w cenie dwóch tysięcy złotych to rewelacyjna wartość. Tymczasem ten tańszy model też może pochwalić się taką jasnością. Dla porównania, Galaxy A trzydzieści cztery ma tysiąc nitów, a Xiaomi ze swoim Redmi Note'em zaledwie dziewięćset. G osiemdziesiąt cztery ma bardzo wyraźny w słońcu panel i pracuje on naprawdę kapitalnie. Kolory są soczyste, kontrast bardzo dobry. Jedyne co to trochę zbyt wysoka jest jasność minimalna. W nocy pod kołderką mogą boleć trochę oczy. Wiadomo, jest tryb podświetlenia nocnego redukujący cząstki niebieskie światła, ale jasność to jednak jasność.
A dodam, że jest to ekran dziesięciobitowy.
Jest też H D R dziesięć, ale ten bez plusa. To naprawdę uczciwy ekran jak za te pieniądze. Czyżby trzeba było zmienić hashtag na Motorola lepsza, bo to już nie pierwszy taki przypadek Motoroli.
Trochę gorzej robi się, gdy zerkniecie na procesor. Niestety jest tutaj tylko Snapdragon sześćset dziewięćdziesiąt pięć, a to jednostka, która nie potrafi rejestrować nagrań w cztery K. No i to boli. Do filmów spokojnie jeszcze wrócę. W Antutu uzyskałem czterysta czterdzieści osiem tysięcy punktów, czyli niby niespecjalnie dużo, ale też nie mało dla tej ceny smartfona. Wyniki podobne do konkurencyjnego Samsunga i Xiaomi. To, czym ma kusić ten model, to pamięcią. dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów wewnętrznej pamięci to dużo, tym bardziej, że jest slot na kartę pamięci. Jeszcze bardziej imponująco ma wyglądać RAM. dwanaście gigabajtów, a to naprawdę dużo. Co do tej pamięci mam pewne uwagi.
Właśnie, pamięć tutaj wewnętrzna to jest U F S dwa dwa, czyli mogę spokojnie powiedzieć, że jest adekwatna do ceny tego smartfona, albo nawet i więcej, bo w większości urządzeń w podobnych pieniądzach prawdopodobnie bardziej spotkacie U F S dwa jeden, czyli tą pamięć ciut wolniejszą.
Oczywiście liczby są imponujące, ale w praktyce aplikacje w ramie nie są długo trzymane i są restartowane, gdy po czasie do nich wracamy. Natomiast taka pamięć pozwala na to, żeby nie marudzić, że coś nie ładuje się zbyt szybko, czy przechodzenie między apkami było wolne. G osiemdziesiąt cztery jest dynamicznym smartfonem, w czym na pewno pomaga brak nakładki i czysty Android trzynaście, jedynie z kilkoma dodatkami od producenta. Apka Moto to serce personalizacji smartfona, ale również dodatkowych zabezpieczeń czy motogestów. W innych odcinkach mówiłem już o zawartości tej aplikacji, więc w razie czego zapraszam do innych testów Motorola na moim kanale. Obecna personalizacja w tym modelu, no nie można narzekać.
Bardzo mnie cieszy to, że Motorola, niezależnie czy smartfon kosztuje tysiąc pięćset, dwa tysiące czy trzy i pół tysiąca, to serwuje w miarę możliwości to, co ma najlepsze w software'ze, czyli na przykład zabezpieczenia antyphishingowe, platformę Ready for. Oczywiście to zależy, czy też procesor udźwignie takie rozwiązanie. Tutaj akurat platforma Ready for znalazła się, którą też możecie znaleźć we flagowcach z linii Edge.
Ready for pozwala zrobić z ekranu lub telewizora komputer oparty na Androidzie i to bezprzewodowo. Mamy tutaj pięć G jak i N F C. Play działa dla tego modelu Voice over L T E jak i Wi-Fi Calling. Jakość rozmów jest poprawna, a z zasięgiem nie miałem problemów. Zrobiłem błąd, nie pokazując w teście Edge'a czterdzieści Neo screenów czasu pracy na ekranie, bo był zaskakująco wysoki względem innych zagranicznych testów, dlatego teraz pach! Możecie zobaczyć, że G osiemdziesiąt cztery to od czterech do sześciu godzin pracy włączonego ekranu, czyli uśredniając przyjmijmy takie pięć godzin, czyli powiedzmy półtora dnia.
To za sprawą baterii o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, czyli tej najbardziej typowej z typowych we współczesnych smartfonach. Niestety szkoda mi bardzo niezbyt szybkiego ładowania.
Mowa o trzydziestowatowym ładowaniu, czyli ciut lepiej niż Samsung, ale tu nie ma czym się chwalić. W tej cenie już jednak oczekuję, żebym mógł tak z czystym sumieniem powiedzieć, że to wartość adekwatna dla pieniędzy, które wydajemy na smartfona. Zatem pełne ładowanie trwa aż pięć kwadransów.
Oczywiście mamy tutaj głośniki stereo. Nie obiecujcie sobie po nich zbyt dużo, może i są donośne, ale skrzyczą mocno na maksymalnej głośności. Dźwięk na niższych poziomach głośności jest lepszy, ale dalej płaski i totalnie brakuje niższych tonów. Za to mamy jacka trzy i pół milimetra. Na kablowych słuchawkach dźwięk jest bardzo podobny do droższego Edge'a czterdzieści Neo. Jest przyjemna przestrzenność, może nie jakaś szałowa, ale jest. Na słuchawkach Bluetooth dźwięk zawsze był bardzo dobry. Dosyć podejrzanie wygląda mi pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny, bo w tej cenie flagowej pięćdziesiątki nie dostaniemy, a miałem nadzieję, że to nie jest ten budżetowy sensor pięćdziesięciomegapikselowy. Okazuje się, że to matryca Samsunga, z którą jeszcze nie miałem do czynienia. Co ważne, jest to oczko optycznie stabilizowane. Do tego mamy ośmiomegapikselowy szeroki kąt, spoko zestaw jak na tę cenę. W aplikacji aparatu mamy nową ikonę do wyboru profili kolorystycznych. Wybieracie między automatycznym ulepszeniem, na ogół barwy bardziej jaskrawe lub naturalne, czyli stonowany profil. W każdej chwili oczywiście możecie do tego wrócić i to zmienić. Dobrze te zdjęcia wyglądają, bo dwie najważniejsze cechy, czyli ostrość i dynamika, jest atrakcyjna dla oka. Zdjęcia w szarówce nie są ciemne, kolory są naturalne. Ewidentnie coś tam drgnęło w fotografiach w motkach i to na plus. Zoom dwukrotny nie jest super, widać, że tutaj nie działają specjalne dodatkowe algorytmy, które miałyby popracować nad jakością tych przybliżeń. Szeroki kąt ma autofokus, więc możecie zrobić nim również spoko makro. Ten autofokus to również lekka zmora szerokiego kąta, ponieważ czasami no nie trafi on z ostrością. Motorola ewidentnie popracowała nad synchronizacją kolorystyczną między obiektywami. Do tego poprawiono dynamikę szerokiego kąta, bo zazwyczaj ten w średniakach Motorola był ciemny, cierpiał na słabą rozpiętość tonalną, no i ogólnie wyglądał jak taki wygrzebany ze smartfona sprzed dwóch lat, gdzieś tam, który leżał w kartonie na strychu. I postanowiono zrecyklingować go. Tutaj to dobrze wygląda. Nie oczekujcie jednak zbyt dużo detali. To dalej jest osiem megapikseli w takim średnio budżetowcu. No i tak, zdjęcia nocne mają dwa oblicza. Pierwsze to czernie i cienie, a drugie wszystko pozostałe. Motorola ma problem z zaprogramowaniem algorytmu, który potrafiłby w smaczny sposób rozjaśnić to i owo bez utraty detali i ostrości, przy okazji zachowując naturalność cieni. To niestety leży. Cała reszta jest ostra, dobrze odszumiona, podobnie jak Edge czterdzieści Neo, tutaj również widać rozszczepione światło na krawędziach, co nie powinno występować. Aparat do selfie ma szesnaście megapikseli, w trybie automatycznym jak i portretowym jest wsparcie dla H D R-u i to dobrze działającego H D R-u zaznaczam, który chroni tło przed przepaleniami. Do tego w trybie auto mamy tryb autonocny dla selfie. Samopstryki są wystarczająco szczegółowe, coś tam oczywiście zaszumi, ale ogólnie to są dobre zdjęcia.
Tak jak wspomniałem, rozdzielczość cztery K no niestety nam przepadła tutaj. Kolory na filmach są trochę sprane, nie trudno o prześwietlenia. Ogólnie jak patrzę na te filmy, to są takie, no nijakie. Stabilizacja jest zdecydowanie rozczarowująca jak na obecność O I S w tym modelu. Efekt jest jak przy takiej zwykłej stabilizacji elektronicznej, czyli no niestety filmy do zapomnienia.
Czy warto było czekać tak na Motorola G osiemdziesiąt cztery? Moim zdaniem wszystko w tym smartfonie jest naprawdę w porządku, oprócz nagrywanych filmów. Raz, że brakuje cztery K, a dwa, finalne wideo w Full H D, które otrzymujemy, nie jest ani ładnie pokolorowane, nie ma ani fajnej rozpiętości tonalnej, no i po prostu brakuje mi dobrego wideo w tym smartfonie. Oczywiście są rzeczy, które w Samsungu czy Xiaomi są lepsze, są rzeczy, które są lepsze w Motorola, więc nie mogę powiedzieć, że to jest smartfon, który zdecydowanie bije na głowę inne urządzenia w tej półce cenowej. Tak nie jest. Te urządzenia względem siebie są bardzo komplementarne, więc to przed Wami tak naprawdę jest decyzja, który z tych smartfonów jest najlepszy, także każda osoba musi zadecydować, co jej najbardziej pasuje w danym telefonie i wybrać go pod kątem swoich zapotrzebowań. Motorola G osiemdziesiąt cztery jest naprawdę solidnym smartfonem. Dzięki wielkie za uwagę, żegnam się z Wami, cześć i do zobaczenia.